Witajcie, z tej strony blackduck i grind nie jest skończony, więc łapencja w górę i subik mile widziane, Discordzik w opisie, dziki gon na was czeka, a my lecimy z bitwą. Uuu, nie mam pojęcia, co to jest za BR, możecie mi już pomóc. Mi się wydaje, że to jest 8.3, bo T54 jest za stówę. Albo 8.7. 8.7 to jest, bo T54 jest za stówę, a BMP1 jest za 110. Chyba. No, spróbuję objechać wraz z BMP-kiem dwójką i XM-eczką. Spróbuję tutaj całość objechać po prostu. Dobra. BMP dwójeczka rozwalił tego Mardera i bardzo dobrze. Jestem jego poprzednią wersją BMPK, więc troszeczkę smutek. W ogóle ciekawe, nie jestem pewien, czy jest wersja BMPK, w sensie była BMPK dwójki tylko z 73 z tym granatnikiem. To byłaby bardzo fajna wersja. Jednak wciąż byłby to pojazd wsparcia piechoty, tak? Jednocześnie byłby w stanie... No nie, no jest BMP-2M z dużą ilością rakiet, tak? To trochę wyklucza potrzebę posiadania większego działa. Ale jakby... No dobra, <laughs> BMP. Dobra. Tak, wiem, że po polsku powinno się mówić BMP, bo już mnie ludzie poprawiali. Spokojnie, ja o tym wiem. Ale wiecie, czasami ludzie sobie oglądają, co jest napisane. Jest, zdarza się, ja patrzyłem, 2% osób ogląda, co jest napisane. Więc jak ja powiem BMP, to każdy zrozumie. Wykryłem go chociaż? Chyba nie. Teraz zobaczymy, jak się poradzi nasza nowa amunicja. Jeżeli tylko... 32 do kolegi. To podpalił nawet, kurde. W takiej odległości ja przecież kolega nawet nie mogę dostrzelić. Ładnie. O, no to mamy kolejnego delikwenta. Jest trafienie, zbiorniku paliwa, poczekajmy, aż się nakręci. No chyba spada już. Będzie tylko asysta. Ajajaj. Co się stało?
No nie wiem, co się dzieje. A już widzę, co się dzieje. Mam dwa bombowce nad sobą. To będzie leciał na nas? Dobra, tonimy budynek. Tonimy budynek. Naprawdę lubimy ten budynek. Jeszcze życie naprawdę miłe. Ja bym to bardzo chciał dobić 500 punktów na helkę. Naprawdę, dlaczego zawsze w tej siłce pierwsze co siada to strzelanie? Zawsze, za każdym razem. Nie wiem, zgubiłem go. Gdzieś tam mnie pewnie... Dobra, i mamy go. To jest helka. I to możemy pewnie nawet gdzieś stąd trafić, jak się postaramy może. Weź mnie uwalaj helki. O, to zero fanu. To jest actually coś, do czego się przyjemnie strzela. To, że nie trafiam, to jest skill issue, tak? Tam mamy coś.
Jeez. Tak się właśnie świetnie gra w tą grę. Kocham tą grę, naprawdę. Czasami sobie myślę, jak ja bardzo kocham tą grę. Się zaczynam zastanawiać, jakim cudem nie gram w nią więcej. Wezmę sobie jeszcze raz pelotę. Tylko może nie tą, tylko weźmiemy sobie tą pelotę. Taka, wiecie, no 8-0 jednak trzeba troszeczkę pogrindować. Dobra, to do przodu. No i bardzo ładnie. Pozbyliśmy się go. Oko za oko. 4 samoloty. Ja w tej bitwie to jestem, kurde, ultimate peloto. Naprawdę ultimate peloto jestem. Ja Wisla akurat nie wiem gdzie był. Nie wiem gdzie był. Nie widziałem go. No ale dobra, no spokojnie, no. Wiecie. Weźmy broń troszkę potężniejszą. Tak. O, tak. Jak się teraz pozbyliśmy lotnictwa, no przecież uwaliliśmy im łącznie 6 samolotów. Czego głównie ja 4 uwaliłem. No Boże, tylko jakby oni się wpytali na A, to by było bardzo fajnie.
Ja sobie widziałem fajną rzecz w sumie. Jak tam nie dostrzelę. No ale tyle. Tyle się nagrałem, no. Tyle się nagrałem. No właśnie, tak to jest. Tak to jest, powiem wam. I popelotowałem w tym meczu, popelotowałem. I w sumie tyle. Ultimate pelota. Kurde, jeszcze zbadaliśmy gąsienicę. No to badamy amunicję. 5100 expa jeszcze, ja to. Ale gówno. A, jeszcze długa droga przed nami.